Na Escape'a.
Ja też. Ale na wszystko, co się tylko da. Nawet na YouTube.
Mam złoty hełmik, a ty nie masz.
Ja mam diaksowy. A już tak nie wiedział.
A ja mam diamentowo-żelazny.
Nie da się.
Da się, ja mam kolorowy. Się wgrałem moda takiego.
Dobra, ja zaczynam grać Makata. Ty wiesz co, wiesz co ci powiem? Ostatnio znalazłem tego, o, szmaragda. Tylko nie miałam...
Powiedzieć, ile ja mam emeraldów?
No ile?
Jeden.
Siedem?
Tak.
Ale ja ostatnio znalazłam y, tego. Mm, a ten y, render to jest y, Marcelina.
No.
Marcelina to jest render.
Tak.
Dobra, dzięki. Bo wiesz, render do mnie pisał, który śpiewak też, kurna. Odzywa się jakby nie wiem co. Po godzinie mi odpisał. A ty znasz śpiewaka? Znasz?
Co?
Śpiewaka. Czekaj, napiszę ci. O kogo mi chodzi? Takiego śpiewaka. E, halo?
No jestem.
Yy, pomiędzy wami jest zbyt niska, by uzyskać dobrą jakość wideo. Kuba, mamy...
Prawie mam cały armor.
To dobra. Ludzie, za trzy, dwie minuty kończymy naprawdę, bo ja już nie wytrzymuję. Może w przyszłości, niedługo, w przyszłości. Kurde, niedługo, ja pierdolę. Może niedługo.
Słuchajcie. Jak widzicie, moja koleżanka bardzo wyłapała dużego bulwersa.
Ej! Mój bulwers był dawno, wiesz? Jak było, jakby angielski, no wiesz?
Dobrze.
Kur... Ej, mam...
Nie bulwers.
Ej, mamy coś z kamerą i z połączeniem. Więc za dwie minuty kończymy, ludziska.
Nie mam, człowieku, ja ci...
Za dwie minuty kończymy. Za dwie minuty kończymy. Nie, mam downa, co nie?
Nie ma. E, ja robię zypy.
Co robisz?
Zypy, zaraz wracam.
Yy, ludziska, mój kolega nagrywa, no i ja nie wiem, gdzie on poszedł. Ale zabiję go, jak tylko wróci, wiecie o tym? Bo została nam tylko minuta. W sumie to już powinniśmy kończyć, no ale zrobię jeszcze minutę. Yy, bo została nam minuta, a on sobie poszedł, tak? Ponieważ mój komputer nie jest na tyle doświadczony, że potrafi, że mogę potrafić grać w Minecrafta, yy, również jak i Yy... Lub... O, pisze do mnie. Na pewno musi do domu. Do domu. Na pewno musi iść. No, musi zjeść kolację, no to dobra. Dobra, to ludziska, ja kończę. Dziękuję wam za obejrzenie filmiku i pa pa.